Doszło do e, sytuacji, gdzie policja musiała użyć siły. To wszystko działo się na skrzyżowaniu Alei Jerozolimskich z Nowym Światem. Tam obywatele R P zorganizowali spontaniczny protest, rozłożyli ogromny baner dokładnie pod palmą na rondzie de Gaulle'a z napisem Konstytucja. Policja wzywała kilkukrotnie do tego, żeby to zgromadzenie spontaniczne, jak wynikało z komunikatów policji, legalnie zostało rozwiązane przez tych, przez tych samych, którzy się tam zebrali. Tych komunikatów policji było kilka, no i taka groźba, że jeżeli ci, którzy znaleźli się na trasie tego przemarszu, bo wtedy marsz dopiero co ruszył z ronda Dmowskiego i szedł właśnie w kierunku ronda de Gaulle'a, policja o to prosiła, żeby ci, którzy tam protestują, którzy stoją razem z banerem Konstytucja, usunęli się z tego miejsca, bo tamtędy będzie przechodził Marsz Niepodległości. Policjanci mówili jeszcze o tym, że jeżeli nic się w tej kwestii nie zmieni i ci, którzy tam protestowali, zostaną na swoich miejscach, to policja będzie musiała użyć środków przymusu bezpośredniego i tak też się stało. Po kilku minutach wezwań policja wkroczyła właśnie w to miejsce, gdzie protestowali obywatele R P. To było dokładnie w tamtym miejscu, czyli Rondo de Gaulle'a pod samą Palmą. Siłą zostali wyniesieni stamtąd ci, którzy blokowali trasę Marszu Niepodległości. Parlamentarzyści oprócz obywateli R P tam również się znajdowali. Posłanka Joanna Scheuring-Wielgus z Lewicy i Wanda Nowicka była marszałkini Sejmu, która teraz również do Sejmu się dostała. To był taki do tej pory jeden incydent w tym miejscu, w tej okolicy, bo to, co dzieje się w innych rejonach, jeżeli chodzi o Marsz Niepodległości, no to tam pewnie Bartek, Kamil, ale może pani poseł, bo jesteśmy na żywo, dwa słowa, bardzo proszę, co się tam wydarzyło?
Wie pan co, przed chwilą biegłam, więc muszę złapać oddech. Obywatele R P, e, społecznicy stanęli tutaj przy Palmie z konstytucją, tak? To jest miejsce zbiórki w Marszu Niepodległości. Pokojowo, bez petard. E, po prostu stali. Jak zwykle nic nie robili, tylko stali. E, I e, zostali usunięci z tego miejsca. Najpierw e, organizator Marszu Niepodległości kazał policji, ja mam to nagrane, usunąć e, obywateli. Usunąć. Usunąć również posłanki, bo byłam tam w środku razem z Wandą Nowicką. I na tę prośbę policja wyniosła wszystkich siłą.
Pani poseł, no ale gdybyście tam zostali, to by doszło do zadymy. No nie, nie można z drugiej strony blokować marszu y, stu tysięcy ludzi, którzy...
Panie redaktorze, słyszy pan, co pan powiedział?
No, no, no to tak.
Słyszy pan, co pan powiedział? Pan powiedział o tym, o czym my wszyscy wiemy, że ten marsz, który przechodzi w Warszawie jedenastego lipca, jest marszem, który zagr- jedenastego listopada jest marszem, który zagraża naszemu bezpieczeństwu.
Listopada. No byłaby zadyma.
To oni, to oni są zagrożeniem. To oni mają rację. To oni doprowadzają do bójek. Słyszał pan, co oni e, krzyczeli?
Ale czy to nie była z waszej strony jakaś prowokacja?
Panie redaktorze, jesteśmy tak samo prawdziwymi Polakami, jak ci, którzy idą z racami i krzyczą do nas, że nie jest tutaj nasze miejsce.
A nie możecie iść razem?
Panie redaktorze, czy widział pan kiedykolwiek a, prawdziwego Polaka, który szanuje osobę, która ma inną poglądy? Bo ja nie, nie znam takiej osoby. Który szanuje osobę L G B T? Nie znam takiego prawdziwego Polaka. Ja jestem wyzywana od nie Polek, od osób, które nie mają prawa chodzić po tej ziemi. Ja się tutaj urodziłam, jestem Polką, mam takie same prawa i zawsze stoję po stronie tych, których ci ludzie, którzy idą w tym marszu, nie szanują. Ponieważ Polska jest dla wszystkich, nie tylko dla tak zwanych prawdziwych Polaków, którzy krzyczą z nienawiści do innych ludzi. No ja po prostu tego nie akceptuję, dlatego jestem z obywatelami R P. Po prostu, no uważam, że to jest mój obowiązek i teraz idę tutaj.
I tu rozumiem, już nie powinno być żadnego, żadnej niebezpiecznej sytuacji, bo jesteście bardzo z boku, ulica Smolna, e, kilkadziesiąt metrów od przemarszu e, narodowców.
Tak, znaczy się tutaj, wie pan co, nie jest bezpiecznie. Rok temu w stronę tutaj e, stojących ludzi nieruchomo, też tutaj stałam, e, leciały race, wyzwiska, było bardzo niebezpiecznie. Czy pan ma poczucie, żeby w Warszawie dzisiaj była radosna atmosfera? Przecież od rana, chodząc ulicami Warszawy, czujemy po prostu taki niepokój. On jest po prostu wszędzie, on jest na każdej uliczce, on jest w każdym miejscu, on jest w twarzach ludzi. Nie tylko tych, którzy przyjechali specjalnie na Marsz Niepodległości. Warsz... No, no widzi pan, co się dzieje. To są rzeczy niedozwolone, one w ogóle nie powinny się pojawić. Dlatego ja tu protestuję, to jest mój po prostu poselski obowiązek.
I rozumiem, że każdego roku do skutku będzie pani brała udział w takich protestach.
Ale oczywiście, że tak. Wie pan co, ja e, zawsze byłam tutaj e, i niezależnie od tego, czy ja będę posłanką kiedyś, czy nie, to też będę tutaj stała z obywatelami R P i z ludźmi, którzy będą protestować. Natomiast mam nadzieję, że Polki i Polacy zrozumieją, że marsz z tymi ludźmi, wiesz, ja mam e, nagrane, e, mam zdjęcia z symbolami zakazanymi, no to się po prostu pojawia rok w rok. Dlaczego nikt na to nie reaguje? Dlaczego policja ściga tych, którzy pokojowo stoją z napisem Konstytucja, a nie ściga tych, którzy chodzą z racami?